Jesteśmy tuż przed rozpoczęciem pierwszego dnia wydarzenia poświęconego tak naprawdę trudnej i krętej często drodze, którą muszą przemierzyć innowatorzy od pomysłu do sukcesu rynkowego, do wdrożenia innowacji na rynek i tego, aby te innowacje wpływały na standard życia ludzi i rozwój, właśnie ten inteligentny rozwój gospodarki. W czasie gali Polskiej Nagrody Inteligentnego Rozwoju wręczymy nagrody za najbardziej naszym zdaniem i kapituły konkursowej przedsięwzięcia, które mają właśnie szansę na sukces rynkowy w przyszłości. Trzy główne cele tegorocznego forum to identyfikacja możliwości komercyjnego wykorzystania wyników badań i technologii, rozmowy na temat potrzeb i problemów na linii właśnie współpracy nauka-biznes, no i oczywiście też promocja innowacji przed potencjalnymi inwestorami.
Jesteśmy w Uniejowie na Forum Inteligentnego Rozwoju. Jest to czwarta edycja tego wydarzenia. Znaleźliśmy się tutaj ze względu na nagrodę, którą otrzymaliśmy, Polską Nagrodę Inteligentnego Rozwoju, którą dziś wieczorem będziemy odbierali podczas gali. Zostaliśmy nominowani do tej nagrody za stworzenie całej rodziny robotów mobilnych mobot AGV. Natomiast te trzy projekty jest to opracowanie sterowania na kołach Mecanum, nawigacja laserowa LMS i opracowanie i wdrożenie robota mobilnego mobot AGV Flatrunner MW Lite. Jest to robot, który łączy w sobie te dwa wspomniane wcześniej projekty, czyli jest wyposażony w koła Mecanum, a także w nawigację laserową LMS. I zarówno ta nawigacja laserowa, jak i koło Mecanum, pomimo że jest to znane rozwiązanie, nie udało się jeszcze wielu firmom tego wdrożyć z sukcesem w przemyśle. My jesteśmy pierwszą polską firmą, która coś takiego osiągnęła.
Firma apa zajmuje się dwoma zakresami automatyzacji. Automatyzacją przemysłu i automatyzacją szeroko pojętych budynków, czyli wszystko to, co wchodzi w skład infrastruktury, to staramy się zautomatyzować, staramy się przybliżyć klientom, że proces automatyzacji, integracji to jest coś, w co warto zainwestować, że to jest absolutna przyszłość dla rozwoju każdego biznesu. Wytwarzanie produktów innowacyjnych ma to do siebie, że rynek nie jest na nie gotowy. W związku z tym trzeba dopasować innowacyjne podejście do tego, za co klienci są w stanie zapłacić, za polepszenie jakości ich życia, ale też trzeba obserwować cały szeroki horyzont, dlatego że mogą być inne elementy, których innowatorzy nie rozważają. Dlatego tego typu konferencje to jest ciągła wymiana myśli, to jest weryfikacja tego procesu i dla mnie on jest takim doskonałym właśnie papierkiem lakmusowym, który mówi o tym, że trzeba iść w tym kierunku albo może troszeczkę zweryfikować swoją drogę.
Grupa ASA jest funduszem inwestycyjno-akceleracyjnym, który skupia się na tym, żeby wspierać młode polskie spółki, które chcą wyjść na świat, czy też w węższym zakresie na Polskę z jakimś pomysłem, który ma szansę się sprawdzić, jeżeli chodzi o jego urynkowienie, jeżeli chodzi o konkurencyjność z większymi firmami, korporacjami, z którymi mamy do czynienia na co dzień. Skupiamy się na tym, żeby ten rozwój, który my wdrażamy w postaci tych młodych bądź co bądź spółek na rynek, był czymś, co rzeczywiście wdraża pewnego rodzaju innowacje i stara się dostarczyć nowe rozwiązania, które do tej pory na rynku nie istniały. Bierzemy udział w tym forum dlatego, że jest to Forum Inteligentnego Rozwoju i to jest taka zasada, która nam przyświeca, jeżeli chodzi o w ogóle kierunkowanie naszej działalności i to, w jakim stopniu chcemy zmieniać tą polską rzeczywistość i jak nasze podmioty chcą taką ideę reprezentować.